Teoria liczb zajmuje się własnościami zbioru liczb całkowitych, przede wszystkim tymi związanymi z operacjami arytmetycznymi. Być może najważniejszą z tych własności jest to, że liczby całkowite można dzielić z resztą. Przyjmujemy konwencję, że dzielimy zawsze przez liczbę dodatnią, w razie potrzeby znak minus przesuwając z licznika do mianownika ułamka. Dla dowolnej liczby całkowitej a i dodatniej b istnieją wyznaczone jednoznacznie liczba q, czyli iloraz z dzielenia a przez b, oraz r z zakresu od zera do b mniej jeden, czyli reszta, którą oznaczamy a modulo b, które spełniają równanie a równe b razy q plus r. Ta własność wynika z zasady minimum, głoszącej, że każdy niepusty podzbiór zbioru liczb naturalnych ma element najmniejszy. Możemy bowiem rozważyć zbiór x nieujemnych liczb w postaci a minus b razy t. X z pewnością jest niepusty, ponieważ wyrażenie minus b razy t może przyjmować dowolnie duże wartości, jeśli t przebiega ujemne liczby całkowite. Najmniejszy element zbioru x, c równe a minus b razy t zero dla jakiegoś t zero, yy, musi być mniejszy niż b, bo w przeciwnym razie c minus b też byłoby elementem x, co przeczyłoby minimalności c. Jako r bierzemy c, a naszym q jest t zero. Przytoczmy jeszcze dla porządku kilka dobrze znanych definicji. Jeśli a jest równe b razy c, to a nazywamy wielokrotnością b, zaś b dzielnikiem a. Przypominam konwencję, że dzielimy tylko przez liczby dodatnie. Do oznaczenia relacji bycia dzielnikiem stosujemy pionową kreskę. Piszemy b pionowa kreska a, a czytamy b dzieli a. Liczba pierwsza to taka liczba większa niż jeden, której dzielnikami są tylko jedynka i ona sama. Zatem liczby ujemne i jedynka nie są pierwsze. Największy wspólny dzielnik, albo krócej N W D dwóch liczb, nie będących jednocześnie zerem, najlepiej zdefiniować bez odwoływania się do uporządkowania liczb całkowitych, a jedynie do relacji podzielności. Takie podejście pozwala przenieść pojęcie największego wspólnego dzielnika na takie struktury matematyczne, w których nie ma naturalnego porządku, ale jest odpowiednik dzielenia z resztą, na przykład na pierścienie wielomianów.
Nasza definicja największego wspólnego dzielnika liczb A i B, o której łatwo pokazać, że jest równoważna temu, co sugeruje nazwa, największa liczba, która dzieli jednocześnie A i B, jest następująca. N W D liczb A i B to taka liczba S, że S jest wspólnym dzielnikiem A i B, a przy tym każdy wspólny dzielnik A i B dzieli S. Jeśli N W D A i B jest równe jeden, to mówimy, że liczby A i B są względnie pierwsze, co oznaczamy widocznym tutaj symbolem prostopadłości zapożyczonym z geometrii. Zróbmy teraz drobną dygresję algebraiczną. Zbiór liczb całkowitych to struktura algebraiczna nazywana pierścieniem. Jej elementy można do siebie dodawać, odejmować, mnożyć, ale nie zawsze dzielić, bo ta operacja czasem wyprowadza poza nasz zbiór. Podzbiór pierścienia nazywamy ideałem, jeśli dodawanie i odejmowanie jego elementów oraz mnożenie jego elementów przez dowolne elementy pierścienia nie wyprowadza poza podzbiór. Przykładem nietrywialnego ideału w pierścieniu liczb całkowitych jest zbiór liczb parzystych, albo ogólniej zbiór wielokrotności jakiejś liczby c, czyli zbiór liczb w postaci c razy x, gdzie x przebiega wszystkie liczby całkowite. Liczbę c nazywamy generatorem tego ideału, a sam ideał ideałem głównym, co oznacza, że jest generowany przez jeden element. Okazuje się, że w pierścieniu liczb całkowitych wszystkie ideały są główne. Rozważmy bowiem ideał I i niech C będzie jego najmniejszym dodatnim elementem. Gdyby C nie było generatorem, czyli istniałoby jakieś A należące do I, ale nie będące wielokrotnością C, to reszta z dzielenia A przez C byłaby mniejszym od C, ale dodatnim elementem I, co przeczyłoby wyborowi C. Powracając z dygresji, dla dwóch ustalonych, nie będących jednocześnie zerem liczb A i B, spójrzmy na zbiór I liczb postaci A razy x plus B razy y, gdzie x i y przebiegają wszystkie liczby całkowite. Ten zbiór jest ideałem, bo jest zamknięty na dodawanie, odejmowanie oraz na mnożenie przez dowolną liczbę całkowitą. A skoro w Z, w zbiorze liczb całkowitych, wszystkie ideały są główne, to I ma generator S. Bez straty ogólności możemy założyć, że dodatni, bo zawsze zamiast S możemy wziąć minus S.
Ponieważ wszystkie elementy I są wielokrotnościami S, więc w szczególności A i B, które również do I należą, dzielą się przez S. Z drugiej strony, skoro S należy do I, to oznacza, że jest w postaci A x plus B y dla pewnych całkowitych x i y. Jeśli zatem D jest dowolnym wspólnym dzielnikiem A i B, to D musi dzielić każdą kombinację liniową o całkowitych współczynnikach liczb A i B, a więc również S. Współczynniki kombinacji liniowej liczb A i B, dające ich największy wspólny dzielnik, są bardzo ważne z punktu widzenia zastosowań tego pojęcia. Mianem algorytmu Euklidesa określa się wzór rekurencyjny pozwalający na efektywne obliczanie N W D, ale jego rozszerzona wersja pozwala przy okazji wyznaczać te współczynniki, czyli x i y takie, że N W D A B jest równe A, A razy x plus B razy y. Uwaga, współczynniki x i y nie są wyznaczone jednoznacznie. Definicja N W D A i B jest symetryczna i łatwo sprawdzić, że N W D minus A i B jest równe N W D A i B. Więc bez straty ogólności możemy założyć, że obie liczby są nieujemne i B jest mniejsze równe niż A. Przypadek brzegowy we wzorze rekurencyjnym to B równe zero. Jest jasne, że N W D A i zero to A. I możemy przyjąć w tej sytuacji x równe jeden i y równe zero, chociaż dowolne inne y też byłoby dobre. Właściwy wzór rekurencyjny mówi, że N W D A i B jest równe N W D B i reszty z dzielenia A przez B, czyli A modulo B. Jego poprawność wynika z tego, że jak łatwo sprawdzić, zbiory wspólnych dzielników liczb A i B oraz liczb B i A modulo B są jednakowe. Załóżmy zatem, że znamy współczynniki x' i y' kombinacji liniowej liczb B i A modulo B, której wartością jest nasz największy wspólny dzielnik. Chcemy teraz wyrazić tę samą wartość jako kombinację liniową liczb A i B. Zauważamy, że A modulo B to A minus B razy wartość ilorazu, czyli podłoga z A przez B, i po prostych przekształceniach widzimy, że jako x możemy wziąć y', a jako y x' minus y' razy wartość ilorazu A przez B.
Zobaczmy ten algorytm w działaniu. Niech A będzie równe trzydzieści sześć, B równe piętnaście i szukamy liczb x i y takich, że N W D A i B to jest A razy x plus B razy y. Kolejne odwołania do wzoru rekurencyjnego odpowiadają kolejnym wywołaniom rekurencyjnej procedury. Nowa wartość A to wartość B z poprzedniego wiersza, zaś nowe B to reszta z dzielenia starego A przez stare B. Wreszcie dochodzimy do B równego zero, które jest przypadkiem brzegowym wzoru rekurencyjnego i znamy już wartość wyniku, czyli N W D, którą jest aktualna wartość A, trzy. Znamy też współczynniki x i y dla tej pary wartości, są to jedynka i zero. Teraz, powracając z kolejnych wywołań rekurencyjnych, obliczamy wartości x i y dla aktualnej pary A i B na podstawie wartości x i y z wiersza poniżej. Nowe x to poprzednie y, a nowe y obliczamy z wyznaczonego wcześniej wzoru albo po prostu dobieramy do A, B i x, tak, żeby podtrzymać niezmiennik N W D od A B równe A X plus B Y. Na końcu faktycznie mamy minus dwa razy trzydzieści sześć plus pięć razy piętnaście równa się trzy. Tak zwane podstawowe twierdzenie arytmetyki mówi, że każda dodatnia liczba całkowita ma przedstawienie w postaci iloczynu czynników będących liczbami pierwszymi, a ten rozkład w dodatku jest jednoznaczny z dokładnością do kolejności czynników w iloczynie. Samo istnienie takiego rozkładu jest raczej oczywiste. Formalnie najprościej jest uzasadnić je przez indukcję. Jeśli naszą liczbą a jest jedynka albo liczba pierwsza, to stosowny iloczyn składa się odpowiednio z zera albo z jednego czynnika. Jeśli natomiast liczba a jest złożona, czyli daje się przedstawić jako b razy c, gdzie oba czynniki są mniejsze od a, to jej rozkład tworzymy przez połączenie istniejących z założenia indukcyjnego rozkładów b i c. Nietrywialną częścią twierdzenia jest natomiast jednoznaczność takiego rozkładu. Przyda nam się pomocniczy lemat. Jeśli liczba a dzieli iloczyn b razy c i jest względnie pierwsza z jednym z czynników, to musi dzielić drugi.
W celu udowodnienia lematu rozważmy kombinację liniową liczb A i B dającą ich N W D, czyli jedynkę, bo A i B są względnie pierwsze. A x plus B y równe jeden. I pomnóżmy ją stronami przez C, dostając tożsamość A C x plus B C y równe C. Oba składniki po lewej stronie tej równości są podzielne przez A. W pierwszym A jest wydzielone jawnie jako czynnik, a drugi jest wielokrotnością B C, które jest podzielne przez A. W takim razie C równe sumie tych dwóch składników też musi dzielić się przez A. Możemy już przejść do dowodu właściwego twierdzenia, czyli jednoznaczności rozkładu. Dowód będzie przebiegał przez indukcję po A. Załóżmy, że A ma dwa rozkłady. Iloczyn od B jeden do B M, a zarazem iloczyn od C jeden do C K, gdzie wszystkie B I i C I są pierwsze, a czynniki w obu rozkładach są wypisane w kolejności niemalejącej. Załóżmy, że B jeden jest różne od C jeden, na przykład jest mniejsze. B jeden i C jeden to różne liczby pierwsze, zatem są w szczególności względnie pierwsze, czyli jedynka będąca ich N W D daje się zapisać y, jako B jeden razy x plus C jeden razy y. Mnożymy tę tożsamość przez iloczyn od C dwa do C K i argumentując tak samo jak w dowodzie lematu, dochodzimy do wniosku, że B jeden dzieli iloczyn od C dwa do C K. Teraz, stosując wielokrotnie nasz lemat, wnioskujemy, że B jeden musi dzielić którąś z liczb od C dwa do C K, a ponieważ są to liczby pierwsze, to po prostu B jeden musi być równe któremuś C I. To jest jednak sprzeczne z naszym założeniem, że B jeden jest mniejsze od C jeden. Zatem B jeden jest równe C jeden, a z założenia indukcyjnego liczba A podzielone przez B jeden ma jednoznaczny rozkład, co kończy dowód. Niektóre relacje i funkcje określone dla liczb naturalnych można łatwo i zgrabnie wyrazić przez ich rozkłady na czynniki pierwsze. Niech P jeden aż do P K będą wszystkimi liczbami pierwszymi występującymi w rozkładach liczb A i B z wykładnikami odpowiednio alfa jeden do alfa k i beta jeden do beta k. Niektóre z wykładników mogą być zerami. Wtedy B jest dzielnikiem A, wtedy i tylko wtedy, gdy wykładnik, z jakim każda liczba pierwsza występuje w rozkładzie B, jest nie większy niż jej wykładnik w rozkładzie A.
Liczby A i B są względnie pierwsze wtedy i tylko wtedy, gdy żadna liczba pierwsza nie występuje jednocześnie w rozkładach obydwu tych liczb z dodatnimi wykładnikami. Ogólniej w największym wspólnym dzielniku A i B liczba P I występuje z wykładnikiem równym minimum z wykładników P I w rozkładach A i B. Mogłoby się wydawać, że ten wzór stanowi dobry sposób na obliczanie N W D. Tak jednak nie jest, ponieważ nie jest znana efektywna metoda znajdowania rozkładu liczby na czynniki pierwsze. Najmniejszą wspólną wielokrotność, albo krócej N W W, liczb A i B, czyli najmniejszą dodatnią liczbę podzielną zarówno przez A, jak i przez B, można, podobnie jak zrobiliśmy to z N W D, zdefiniować bez odwołania do relacji porządku. Jest to takie S, że zarówno A, jak i B dzielą S oraz z tego, że A i B dzielą D, wynika, że S dzieli D. Nie trudno pokazać, że N W W dwóch liczb to ich iloczyn podzielony przez ich N W D, a w rozkładzie najmniejszej wspólnej wielokrotności dwóch liczb każdy czynnik pierwszy występuje z wykładnikiem równym maksimum z jego wykładników w obu rozkładach.